Witam Ciebie w 14. dniu wakacyjnego challenge'u z FL Studio. Dzisiaj pokażę Ci, jak zoomować bliżej waveformów, jak zoomować głębiej. Ponieważ kiedy najedziemy sobie na playlistę scrollem, przeskrolujemy, no to możemy sobie mniej więcej zoomować do takiego poziomu. A co jeżeli ja bym chciał podejrzeć tą falę, dokładnie zobaczyć, jak ona wygląda? No klikam tego scrolla i nie działa. Idziemy konkretnie do Options, idziemy do bezpośrednio zakładki ustawień projektu, czyli tutaj klikamy Project i tutaj mamy opcję Time Base i domyślnie ta funkcja jest ustawiona na 96 w FL-u. I teraz jeżeli klikniemy lewy przycisk myszy i przestawimy sobie tą wartość na wyższą, czyli maksymalna to jest 960, lewy przycisk myszy, no to zobaczcie, kiedy zamknę to okno i odzoomuję scrollem i zoomuję, to mogę zoomować dużo bliżej dźwięków i mogę dokładniej zobaczyć, jak one wyglądają i jak wygląda ich waveform. Także jest to przydatna funkcja, kiedy na przykład chcielibyśmy coś bardziej dosunąć w czasie, czyli na przykład zobaczcie, używając Alta mogę dokładnie dostosować na przykład bezpośrednio wokale albo cokolwiek innego, co mamy na playliście, ale jeżeli mamy włączone to zoomowanie, to też zużywamy więcej procesora, co widzicie tutaj w prawym górnym rogu. Także ja domyślnie tą funkcję przełączam, natomiast już wiecie, co zrobić, abyście mogli po prostu zoomować głębiej i wszystko sobie po prostu idealnie dostosować w FL-u.